No i co stało się? Zetor znowu odmówił posłuszeństwa po 3000 motogodzin. Wyskoczyło wczoraj coś takiego. Nie wiem, czy dobrze widać. I przy każdej próbie odpalenia ma chęci, ale coś go blokuje. No, takie kody. Jak to się stało? Kręciłem paszowóz, zrobiłem paszowóz. Miałem już go wysypywać, ale wcześniej go zgasiłem i wróciłem później i już nie chciał odpalić. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ogólnie wcześniej był duży problem z wypalaniem AdBlue i prawie rok czasu jeździł po serwisie. No ale wzięli go w końcu na fabrykę i go zrobili. No i po ilu? Po właściwie po no prawie 3 lata chodził teraz bez awarii. Bo kupiliśmy go w 2018, rocznikowo jest 2017. No i po tym roku po zakupie no jeździł po serwisach, aż go zrobili. No ale do tej pory był spokój. Aż tu nagle dziś mamy piątek, dzień po Bożym Ciele. Wiadomo, wszystkie serwisy i inni tam mechanicy mają wolne. Nie ma szans się dodzwonić, więc będziemy próbować w poniedziałek dopiero. Zobaczymy, co powiedzą, co zrobią, czy naprawią. Jeżeli będzie znowu to wina tego AdBlue, to chyba to wytniemy po prostu i zobaczymy. No bo to śmiech na sali, żeby takie jajca były. Musieliśmy podpiąć starego Ursusa dziś do paszowozu, żeby paszowóz umieszać, bo ten gad się nie może ruszyć. Dajcie znać, jeżeli mieliście podobne sytuacje w waszych Zetorach i co to może być, bo nie mam pojęcia. Okej, dobra. Resztę dowiemy się w poniedziałek, nagram z tego materiał. Zobaczymy, co nam powiedzą i czy w ogóle naprawią. Do następnego.